Niesamowita atmosfera na stadionie. Fani obu drużyn od dawna czekali na ten pojedynek. I Villa. Teraz Van Persie. Jesus Navas. Ładnie z boku, czy będzie dośrodkowywał? Nie było zagrożenia, piłka poza boiskiem, zacznie bramkarz. A teraz przy piłce Eto'o. David Villa. Jesus Navas. Co teraz? Czy będzie zagranie w pole karne? Valdes, ach, pięknie, pięknie!
Valdes pokazał klasę przy obronie tego strzału.
Piłka wyszła poza linię końcową i będzie rzut rożny. Głową uderzył. Ładnie teraz broni.
Był świetnie ustawiony i pewnie wyłapał tę piłkę.
Bramkarz wznawia wyrzutem. Dobra, daleka piłka. Wyczuł intencje rywala. Iniesta. Jesus Navas. Ależ agresywne krycie. Xavi. Ładnie, w tempo. Kaka. Xavi. Messi. Zdecydowana interwencja. No i Van Persie. Teraz Eto'o. Nieustępliwie. David Villa teraz.
I co dalej? Van Persie. Dobra, płynna gra. Messi. Iniesta. No, bądźmy szczerzy, obrona sobie dzisiaj kompletnie nie radzi. I Villa. Van Persie. To był brzydki faul. Miał szczęście, że sędzia był pobłażliwy. Może być niebezpiecznie. Dobry odbiór. Villa. Dobrze wyczuł to podanie. Bardzo dobrze tam walczyli o tę piłkę. Teraz Van Persie. O, dobre wejście. Przez moment nie wiadomo było, kto to przejmie, ale już wszystko jasne. David Villa teraz. Jesus Navas. Wybija na aut. David Villa. Centra na pole karne. Dobrze wyrzucił bramkarz do przodu. Nie miał tam miejsca, żeby bardziej rozwinąć ten atak. Odebrał czysto, dobry ten ślizg. Pewnie teraz w obronie. Przy piłce Eto'o. Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak. Robin van Persie teraz. Touré. Messi. Mocne, wspaniale! Cudownie strzelił!
No, zdobyli przewagę i to przeciwnicy muszą się teraz martwić, jak wyrównać. Nie zapominajmy, że to jest dopiero pierwsza połowa i jeszcze wiele w tym meczu może się zdarzyć.
Piękne wykończenie akcji, niczym ostatni ruch pędzla wielkiego mistrza. Jesus Navas. Robin van Persie! Villa. Wrzutka w pole karne. Dobra interwencja bramkarza. W porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Wybija bramkarz.
Zaczyna padać deszcz, warunki na boisku wyraźnie się pogarszają.
Na pewno piłka będzie teraz śliska, co nie ułatwi gry ani bramkarzom, ani obrońcom.
Jesus Navas. Piłka w pole karne. Messi. Teraz dobra, długa piłka. No i jeden. Dobry powrót. Dobre, dalekie wykrycie bramkarza. Przejęcie w obronie. Przy piłce Kaka. Jesus Navas. Strata. Xavi. Udane zagranie. Sędzia nie przerywa gry, nie było powodów. Ślizg ostry, ale bez faulu. Dobrze, w niełatwej sytuacji. Messi. Dobry wślizg, sędzia nie ma zastrzeżeń. Kaka. Gramy dalej. Ofiarnie, dobrze. Rzut rożny. Szansa z dystansu. Prosty strzał dla bramkarza.
Niesamowity jest ten bramkarz, ale przede wszystkim potrafi się znakomicie ustawić. W tym momencie w dwumeczu mamy remis, ale pamiętajmy, że liczą się bramki.